Dzisiejszy wieczór jest dla nas wyjątkowy i chyba nikt się nie spodziewał, że nadejdzie on aż tak szybko. Jeszcze niedawno po raz pierwszy przekraczaliśmy próg naszej szkoły, a to już za sto osiem dni przystąpimy do tak wyczekiwanego egzaminu maturalnego.
Ten wieczór jest dla was ważny, ten wieczór dla was jest wyjątkowy. Już było powiedziane, cztery lata, a to wydawałoby się, że to niewiele. Niedawno przekraczaliście mury szkoły. Życzę wam w takim razie połamania piór, odwagi w podejmowaniu tych trudnych, niełatwych decyzji. Niech żyje bal!
You thought nothing could surprise you. You thought you'd seen everything, but you never saw me coming. All eyes on me. Ready or not, I'm making waves. Ready or not, you can't escape. Ready or not, I'm on my way. You can't stop what I got. Ready or not, ready or not. Oh, here I come, so you better get ready, get ready. Something big is about to go down. Ready or not, ready or not, ready or not. Countdown's on, you best get moving. I'm about to change the game. Go ahead, try to outrun me. It's all the same. Ready or not, I'm making waves. Ready or not, you can't escape. Ready or not, I'm on my way. You can't stop what I got. Ready or not. Oh, here I come, so you better get ready, get ready. Something big is about to go down. Ready or not, ready or not, ready or not, I'm making waves. Ready or not, ready or not, ready or not, ready or not, ready or not.